W ostatnich miesiącach zauważyliśmy spore ożywienie w klasie aut super premium. Audi pokazało ultranowoczesne A8, Lexus przepięknego LS500, BMW Serii 7 nigdy nie było tak dopracowane jak dzisiaj, a Mercedes stale rozszerza swoją linię modelową najnowszej S-klasy. Za topowe wersje zapłacicie średnio między 800 a 1 000 000 złotych. A co jeśli chcielibyście wydać trochę więcej i w zamian otrzymać coś naprawdę wyjątkowego? Właśnie do takiego klienta wychodzi Bentley z modelem Mulsanne Speed. Prezentowany przez nas samochód będzie Was kosztował około 2 milionów złotych, a jego roczna produkcja to 300 sztuk.
Za napęd odpowiedzialny jest przepięknie brzmiący silnik V8 Biturbo o mocy 537 koni i aż 1100 Nm. Oznacza to, że rozpędzicie się do setki poniżej 5 sekund i pojedziecie aż 305 km na godzinę.
Ale za co tak naprawdę dopłacamy okrągły milion? Po pierwsze, wersja krótka Bentleya jest aż o 33 cm dłuższa od przedłużonej S-klasy, natomiast jego wersja długa aż o 58 cm. Po drugie, tutaj musicie zajrzeć do środka samochodu.
Takiej ilości najwyższej jakości skóry nie spotkacie w żadnym innym aucie, zresztą wszystko, czego dotkniecie, jest zrobione ze szlachetnych materiałów, takich jak naturalne drewno czy aluminium. Na próżno szukać tutaj przycisków z innych modeli znanych marek.
Do tego otrzymujemy masę świetnie przemyślanych rozwiązań, takich jak masaże na wszystkich czterech fotelach, podświetlany koktajl bar z kieliszkami, oczywiście kryształowymi od Bentleya, genialny system rozrywki z wysuwanymi ekranami, czy high-endowym systemem nagłaśniającym marki Naim. Nie zapomnijmy oczywiście o dwóch parasolach, które znajdziecie w bagażniku.
A co z prowadzeniem tak ciężkiego i długiego auta?
Jeśli myślicie, że przyjemnie jest wyłącznie na tylnej kanapie, to będziecie w sporym błędzie. Daleko Bentleyowi oczywiście do zwinności 911, natomiast jest zaskakująco angażujący w jazdę.
Prowadzi się pewnie, nie przechyla na boki i przyspiesza z płynnością super szybkiej lokomotywy. Jak szybkiej? Zobaczcie sami.
I to wszystko w aucie, który waży prawie tyle samo, co 3 Dacie Sandero. Jeżeli lubisz prowadzić i masz akurat 2 miliony wolne na koncie, to Bentley Mulsanne Speed będzie bardzo ciekawą propozycją i do tego szalenie szybką propozycją.